Na koniec przyjrzyjmy się, co zmienia się po 50. roku życia w kontekście soli. Dlaczego adresujemy ten film szczególnie do dorosłych i seniorów? Otóż, jak już wspomnieliśmy, wraz z wiekiem rośnie wrażliwość na sól. Osoby po 50 i seniorzy częściej doświadczają wzrostu ciśnienia pod wpływem sodu. Jednocześnie samo ciśnienie krwi ma tendencję rosnącą z wiekiem. Naczynia stają się mniej elastyczne, wieloletnia dieta i styl życia zbierają żniwo. Więc u 60-latka nadciśnienie jest znacznie częstsze niż u 30-latka. Z tego powodu po 50 roku życia powinniśmy jeszcze bardziej pilnować ilości soli, żeby nie dokładać tej przysłowiowej cegiełki do i tak zwiększonego ryzyka nadciśnienia. Drugą kwestią są inne choroby wieku starszego, na które wpływa sól. Jedną z nich to osteoporoza. Okazuje się, że nadmiar soli sprzyja utracie wapnia z organizmu. Nerki, wydalając nadmiar sodu, pociągają za sobą wapń, który jest wydalany z moczem. U kobiet po menopauzie, które i tak są w grupie ryzyka osteoporozy, zbyt słona dieta może dodatkowo nasilać ubytek masy kostnej. Badania wykazały, że większe spożycie sodu wiązało się z szybszą utratą gęstości kości biodrowej u starszych kobiet. Dlatego dla zdrowia kości w starszym wieku warto ograniczyć sól.